Cześć, tu trener GIS. Zapraszam Cię na nową lekcję z programu Q G I S. Tym razem zajmę się, pokażę Wam, jak się oblicza długość linii w poligonie. Przechodzimy do programu Q G I S, najlepszego open source'owego programu w dziejach ever. Oczywiście moim zdaniem, moim skromnym geograficznym zdaniem. I mamy takie zadanie, żeby obliczyć długość linii w tych poligonach, czyli na granicach Warszawy. Tak, zrobiłem tutaj jakąś warstwę, która się no, nachodzi na siebie, no ta taka jakaś piękna, nie wiem czego dotycząca warstwa liniowa, tak? Obojętnie, to by, mogą to być rzeki, mogą to być drogi, koleje, tak, cokolwiek. I druga warstwa z granicami gmin, tak, czyli warstwa poligonowa. Jak to zrobić? Wchodzimy do algorytmów procesingu, wpisujemy warstwę, e, warstwę, słowo kluczowe linii i tutaj mamy sumę długości linii. Jest taki algorytm używany przeze mnie przed chwilą, no bo go przed chwilą używałem. I zobaczcie, tutaj wybieramy poligony, tutaj linie. To jest opisane wszystko, prawda? Zwróćcie uwagę na to, żeby E P S G był ten sam. Wtedy się uniknie jakichkolwiek błędów, tak? Kiedyś to więcej było błędów, jak były różne układy i w ogóle nie obliczało. Teraz jest coraz lepiej z tym, ale jednak dobra, stara szkoła mówi o tym, żeby układy współrzędne były takie same. Wtedy się po prostu uniknie dodatkowego przeliczania przez komputer, te, przez, przez program tego, a co za tym idzie komputer, i lepiej robić ten sam układ po prostu. No i zobaczcie, tutaj możemy obliczyć długość z angielskiego length. Length. Nigdy tego nie, pa-, nie pamiętałem, muszę sobie kiedyś sprawdzić w Google Translatorze, jak to się wymawia, bo jakoś zapomniałem. Ale length to znaczy, że długość, tak? Możemy zrobić na polskim, przecież w Polsce jesteśmy, długość, ok. A tutaj count, czyli liczba linii, tak? Ilość linii to jest policzalne, więc powinna być liczba linii. W domyśle linii nie muszę tego, tego wiedzieć. Ok, dajemy uruchom, zobaczymy, co się zrobi. Nie było indeksu przestrzennego, więc troszeczkę wolniej to zrobił, no ale to i tak no niecała sekunda, nawet niecałe pół sekundy. O, wykonanie nie powiodło się poczek, a prawdopodobnie są błędy geometrii, wiecie? I dlatego tego nie zrobił. Bo tutaj one, te linie, tak naprawdę w jednej warstwie, no nie, no w sumie powinno być wszystko ok. Dobra, ja zrobię mały myk, a za chwilę wracam do Was. Mamy gminy tutaj już wybrane i nastąpi teraz obliczenie długości linii w poligonie. Wystarczy wpisać w algorytmach procesingu linii i mamy tutaj sumę długości linii. Poligony to gminy wybrane, tak, bo sobie zmieniłem, wcześniej miałem inaczej, teraz mam te, te inne gminy, bo tam były błędy geometrii w tej dużej warstwie dla całej Polski. To musiałem wybrać tylko kilka gmin, żeby nie było problemów. Tutaj linię, linię dwa jeden osiem zero. Tutaj zamiast długości z angielskiego zmieniamy, tak jak wcześniej mówiłem, długość. Tutaj liczba, tak, count. O, liczba, ok. No i liczymy teraz, drugi raz już. Dobra, wczytywanie powiodło się tutaj, tylko mi napisało, że nie mam indeksu, więc trochę wolniej to robił, ale tu jest mało elementów, to nie ma problemu, prawda? I zobaczcie, powstała nowa warstwa, już nie tym, nie liniowa, tak, tylko warstwa nowa, e, poligonowa, tak, powierzchniowa. I w tabeli atrybutów powinny być informacje o liczbie tych o odcinków, które były w, na terenie jakiejś tam gminy i długość, prawda? Czyli najpierw długość jest tutaj, tu mamy sto dwadzieścia cztery tysiące metrów długości linii i cztery linie były, tak? A w Warszawie, a w Zielonkach jest dwadzieścia dwa tysiące kilometrów i trzy linie. No i mamy po prostu analizę. I widać, zobaczcie, ja zaznaczę te gminy, w których były linie i zobaczmy, czy tam faktycznie jest. Ja dam powyżej linię. O, zobaczcie. No i tak jest, dokładnie te gminy, te obiekty powierzchniowe mają w tabeli atrybutów informacje o liniach, które przecinają, które są na powierzchni te, tej, tej gminy. I tak też się, tak też je zaznaczyłem tutaj, widzicie, na żółto. Czyli algorytmem suma długości linii można obliczyć długość linii w poligonie, tak? Jakbyście mieli takie zadanie do zobaczenia. Dobra, no to dzięki, że to oglądaliście. Z małymi na początku problemami, ale już je przezwyciężyłem. Trzymajcie się, uczcie się QGIS-a i zapraszam do kolejnych i poprzednich lekcji i vlogów G I S. Na razie, trzymajcie się.